Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jest ze mną marszałek, wicemarszałek Antoni Koopka. Dzisiaj zagadnienie, o którym chcieliśmy opowiedzieć, a w zasadzie głównie pan marszałek, to, wyci- to kontynuacja tematu wycinki lasów oraz kolejne zmiany w gospodarstwie rybackim w Niemodlinie i ogólnie sytuacja tego gospodarstwa. Bardzo proszę, panie marszałku, pan marszałek otrzymał odpowiedź, o której chciał się podzielić, o którą chciał się podzielić z mieszkańcami województwa opolskiego.
Strategia rozwoju województwa opolskiego, Opolskie dwa tysiące trzydzieści przewiduje zwiększenie powierzchni lasów w województwie opolskim. Dlatego też zainteresowałem się danymi zawartymi w raporcie o stanie zagospodarowania przestrzennego województwa opolskiego, z którego wynika, że powierzchnia lasów, powierzchnia dotycząca gospodarki leśnej od dwa tysiące dziewiętnastego zmniejsza się w naszym województwie. Nieznacznie, ale jednak. W związku z tym zadałem pytania Dyrekcji Lasów, Lasów Państwowych w Katowicach i w Łodzi. Kilka pytań. Pozwolę sobie tutaj te pytania y, przedstawić. Y, bilans powierzchni utraconych gatunków leśnych, powierzchnia gruntów leśnych przeznaczona do odnowień leśnych, powierzchnia zrębów na terenie województwa opolskiego w poszczególnych latach oraz wielkość pozyskania drewna na terenie województwa opolskiego w poszczególnych latach z wyszczególnieniem gatunków pozyskiwanych drzew. I o ile nie było problemu z otrzymaniem odpowiedzi z dyrekcji w Łodzi, nadleśnictwo wielu nie odpowiedziało, o tyle dziwna postawa dyrekcji w Katowicach, gdzie mój pierwszy wniosek pozostawiano bez odpowiedzi, ponieważ nie, nie był w wersji papierowej, nie zawierał podpisów. Mówię, ok, dobrze, nie będę się tutaj kłócił. Wysyłam wniosek papierowy, podpisany, chcąc nadać rangę, gdzie jak przedstawiłem tutaj kwestię realizacji strategii woje- rozwoju województwa. Wysłałem to za, <clears throat> jako radny sejmiku. Poszło to również z pismem przewodnim pana przewodniczącego sejmiku Rafała Bartka. Zdumiewająca odpowiedź pana dyrektora z Katowic, który, pozwolę sobie tutaj znowuż na króciutki cytat. Pan dyrektor wzywa do wyjaśnienia, w jakim charakterze wysłano pismo z dnia dwudziestego drugiego sierpnia, a w szczególności do wskazania, czy pan Rafał Bartek działa w sprawie jako pełnomocnik Antoniego Konopki. No proszę Państwa, czyli ewidentnie tutaj pan dyrektor unika odpowiedzi na te, na te wszystkie cztery, bądź tylko jedno z tych pytań. Myślę, że w tym momencie można sobie troszeczkę zażartować i powiedzieć, że jak głuchy nie słyszy, to sobie dopowie, że rzeczywiście coś dziwnego się dzieje w lasach państwowych. A przecież chcę powiedzieć tak, że sama nazwa Lasy Państwowe mówi o tym, że te lasy są nas wszystkich, każdego z nas, moje, tutaj wszystkich Państwa i w związku z tym istotne jest to, że chcemy wiedzieć, co się dzieje, w jaki sposób są traktowane te lasy, czy rzeczywiście to, co widzimy, tą wywózkę Nie komentuję tutaj absolutnie tego, czy jest wiele wywożone, czy mało, czy można więcej. Nie mam takich informacji. Myślę, że ta informacja powinna do nas, jako mieszkańców Opolszczyzny, dotrzeć. W związku z tym, że nie ma Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Opolu, w związku z taką postawą, sytuacją wydaje się zasadne, żeby podjąć działania i rozważyć utworzenie właśnie Opolskiej Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych na Opolszczyźnie. Chcę powiedzieć, że <clears throat> niepokojący jest fakt eksportu drzewa z Polski, gdzie wzrasta ten eksport. W związku z tym należy tutaj też podjąć działania, ażeby ograniczyć sprzedaż nieprzetworzonego surowca, dlatego ażeby dać szansę polskim i opolskim przedsiębiorcom.
Szanowni Państwo, widzicie, jak wygląda transparentność obecnej władzy. Jeżeli informacje są niewygodne, to po prostu na nie się nie odpowiada. Ta sama sytuacja jest w przypadku gospodarstwa rybackiego w Niemodlinie, gdzie dwa lata temu wysłałem szereg zapytań do gospodarstwa rybackiego, na które nie otrzymywałem odpowiedzi, na które była utrudniana mi uzyskiwanie odpowiedzi. Gdy doprecyzowałem, gdy dopisywałem kolejne odpowiedzi, ostatecznie odmówiono i odmówiono po terminie. Mógłbym oczywiście pójść z tym do sądu, natomiast pomyślałem, że sprawę nie chcę szarpać dobrego imienia gospodarstwa, natomiast sama ta władza to robi. W ciągu ostatnich trzech lat mamy piątego dyrektora gospodarstwa rybackiego w Niemodlinie, a w ciągu trzech miesięcy jest to trzeci dyrektor, bo po Waldemarze Wójtowiczu był pan Jacek Falenia, a przed kilkoma dniami jeden z pracowników Nadleśnictwa Tułowice, pan Pienio, został pełniącym obowiązki dyrektora gospodarstwa rybackiego w Niemodlinie. Naszej dumy, gospodarstwa, które od wielu wieków produkuje karpie, karpia niemodlińskiego, który jest znany w całej Europie, w całej Polsce. Sytuacja, z tego co mi jest wiadomo, i to będzie też przedmiotem naszych zainteresowań już po przegranych przez Prawo i Sprawiedliwość wyborów, bo jeżeli potwierdzi się, się informacje, które otrzymuję z wewnątrz, że sytuacja gospodarstwa rybackiego finansowa jest bardzo zła, to jak to się będzie miało do zapewnień i argumentacji ministra Janusza Kowalskiego, który w ten sposób argumentował zmianę wieloletniego dyrektora pana Adamusa, wymuszoną tym, że ponoć sytuacja finansowa była niekorzystna, dlatego powołał w pierwszej kolejności wybitnego ekonomistę, oczywiście cytuję tutaj pana ministra Janusza Kowalskiego, Przemysława Kubowa, który też tam zabawił tylko kilka miesięcy. Karuzela stanowisk trwa najlepsze w spółkach podległych, w instytucjach podległych politykom Zjednoczonej Prawicy. Widocznie przed wyborami jeszcze chcą nabić swoje kieszenie, może chodzi o odprawy, tego nie wiemy. Na pewno nie chodzi o dobro mieszkańców województwa, na pewno nie chodzi o dobro gospodarstwa rybackiego w Niemodlinie, na pewno nie chodzi o nasze, o dobro naszego wspólnego majątku, bo to są, jest, są spółki, to są jednostki podległe Skarbowi Państwa, czyli tak naprawdę wszystkim mieszkańcom, wszystkim obywatelom. My tak tego nie zostawimy, będziemy to wyjaśniali po wyborach, gdy już ta władza odejdzie, kiedy dostęp do informacji publicznej będzie transparentny, kiedy mieszkańcy będą mogli otrzymywać informacje w swoich problemach i sprawach, które ich bardzo interesują. Bardzo dziękuję.
<clears throat> Proszę Państwa, chcę jeszcze dodać, że <clears throat> te pytania dotyczące lasów wysłałem również do wiadomości do pana ministra Janusza Kowalskiego. Myślę, że nie muszę uzasadniać dlaczego. I otóż jest mój apel, podobnie jak apelowałem już kilkakrotnie do pana ministra Janusza Kowalskiego o podanie firm, które importowały zboże z Ukrainy, a szczególnie te, importowały zboże techniczne. Nie doczekaliśmy się odpowiedzi, ale mimo wszystko, panie ministrze Janusz, Januszu Kowalski, proszę o podanie czy spowodowanie tego, ażeby, ażebyśmy my jako Polanie poznali informacje dotyczące stanu lasów, to co się dzieje w naszych lasach.